Witamy w kolejnym odcinku, proszę Państwa, Daily Darumaka, tutaj Shiny Check, pierwszy na spacerze. Darumaka nie jest Shiny, ja on sobie zapię później, ciekawe jak mnie widać, bo trochę słońca, trochę nie. Ogólnie dzisiaj nagrywamy, żeby sobie porobić, połapać jakieś shiniaki, może coś wpadnie, ale proszę Państwa, ja po raz pierwszy na tym evencie odpalam Mel, tak zwanego Meltan Boxa, bo Meltan znowu jest shiny, dobrze o tym wiecie. I może w końcu by mi taki właśnie trafił. Rumple? Zwykłe. Czekamy, aż się respi Meltan, zrobimy sobie pierwszego shiny checka. Jest pierwszy Meltan. No i pierwszy kliknięty, proszę Państwa. Niestety shiny nie jest dzisiaj taki, wiecie, właśnie ładny przyrodniczy odcinek, jest kurwa zielono wszędzie. Tak, myślę, że zajebiście. Jak będzie Shiny Meltan, to się zobaczymy na jakiś jakiś shiniak, jakiś przybitki, taki miły odcinek po prostu dla oka. No jak widzieliście przed chwilą na przebitce, Shiny Meltan wpadł, a my robimy kolejne shiny checki. Meltan, back to back shiny, niestety nie. Ja go sobie zaraz zapię na triku, bo jest świeży drop. Snivy też nie jest shiny. Parę shiny checków. Darumaka, coś co bym chciał? Nie ma, bo jest nowe. I ja dalej tego nie mam. Sentret? Też nie. Trochę już się narobiło tych poków shiny w grze. Prawie wszystko, co nas otacza, może być shiny. Sentreta klikałem, już chciałem tego Torchika. Bunnelby też nie. I ten Torchic mnie interesuje. Też niestety nie. No więc lecimy dalej sobie nad morze, przejdziemy, pokażemy morze, co, jak, tu i tam.
No i jakby nie patrzeć, to na tyle dzisiaj, proszę Państwa. Wpadł Shiny Meltan, którego się serio totalnie nie spodziewałem. Myślałem, że...
W totalnym szoku.
A nie, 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 tego już łapałem na triki, on się złapał. Byłem w totalnym szoku. Naprawdę myślałem, że już Meltanów Shiny mam tyle w chuj, że już nic przejść więcej nie dostanę. Yy, to sobie złapię za chwilę, bo to nie chce być, nie może być shiny. Ja chciałem jeszcze zrobić na zakończenie kogoś shiny checka, bo może nóż widelec, ten Meltan? No nie, no nie. On nie jest shiny. Łapiemy go. O, nie łapiemy go. No nie dorzucę. Złapię sobie poza kamerą za chwilę. Jakiś shiny check jeszcze. Rhyhorn. No nie. Więc proszę Państwa, na dole są linki. Na dole jest yy, link do Discorda. Very nice. Komentarze są na dole. Czy, wpiszcie, ja czytam. Nakurwia mi daily. Ja mam kolejne dwa, dwa bani pomysły.
Karty, karty.
Karty, link do zrzutki na karty, bo wszystko się dzieje, proszę Państwa, tak szybko zapierdala, że to hit.
Połowa boksa jest wykupiona.
Tydzień czasu jeszcze, kurwa, GoFest. No, a ja...
Czy będzie poradnik, jak się przygotować na GoFest?
będzie poradnik, jak się przygotować na GoFest, aka Fuckfest. You know what it is. See you tomorrow, motherfucker, you know.